Widzowie, dzisiaj będziemy grali w pewną grę Critical Strike'a. Sorry, że tak dziwnie gadam, ale mam gumę teraz w buzi. No i będziemy po prostu grali sobie w Critical Strike'a, czyli takie strzelanki. No i zapraszam do odcinka, to będzie bardzo dobrze zmontowany. No i w opisie macie link do Among Usa, znaczy link do filmu z Among Usa na mój nowy kanał. Dlatego wpadajcie na kanał zuxekk 2 i dwa najnowsze filmy, bo naprawdę dzisiaj może będzie trzeci odcinek. No i po prostu, nie wiem, no wpadajcie na ten kanał, a ja nie przedłużam, no i lecimy z odcinkiem. Dobra, to jest ta gra, możecie ją kojarzyć, ale możecie też jej nie kojarzyć. Jak chcecie dźwięki, to teraz włączam wam.
Welcome to Warzone. Complete battle pass and let's take our revenge.
No i gramy sobie w Team Deathmatch. Ja lubię, jak widzicie, mam wszystkie tryby. No i sobie zagramy. Bum, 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 bum. Nie, jeszcze raz. Uuu. No dobra, zagramy sobie w solo. Bo, a no właśnie, solo nie grałem dawno. My sobie dzisiaj zagramy w solo. Jak nie znacie tej gry, no to trudno, ale ja i tak wam pokażę. To jest Critical Strike. Jak chcecie odcinek z World War'a 2, bo też gram w tą grę, no to napiszcie w komentarzu i ten odcinek z World War'a będzie na kanale zuxekk 2. Jak w ogóle będzie taki, nie? No i tutaj fajna muzyczka, lecimy z muzyczki, nie będę dodawał, widzowie. Dobra, gramy i tam... Ej, dobra. Ja... Ogór... Już mnie zabili! Już mnie widzowie zabili, o nie.
Let's go.
Jak będzie krew, to będę musiał zablurować, no bo to jest brzydko ta krew. Tylko będę blurował krew. O, tu była krew, tu była krew. Mocna krew była. Dobra. A to jest solo, dobra, nieważne. Ja zapomniałem, że to jest solo, nie?
I'm reloading.
I to jest takie brutalne. Ja to będę musiał wszystko wyblurować, widzowie. Przecież to jest takie brutalne, nie?
Moving into position. Make it quick.
Dobra, ja widzowie to wszystko zabluruję, nie? Bo jestem family friendly. Ja nie chcę takich rzeczy pokazywać na YouTubie. O! Dobra, jest. A jak nie widać za bardzo krwi, no to tego nie zamazuję, ale jak widać bardzo dużo krwi, no to wtedy no już to zabluruję, nie? A gdzie są wszyscy? Dobra. Czekajcie.
No gdzie oni są? To jest B. A właśnie możemy w bombę zagrać, jak chcecie jeszcze dzisiaj. W coś zagram. O kurde. Wiem, widzowie, jestem najgorszy w tą grę. Dlatego wychodzę. Dobra, zagram sobie w drużynę, bo ja inaczej, widzowie, nie potrafię. Teraz gram na drużynach, no bo ja naprawdę nie potrafię grać solo. No i solo to w sumie mój najgorszy tryb chyba. No dlatego. Ale to nie moja wina taka, że nie? To moja ulubiona mapka jest, widzowie. To jest moja ulubiona mapka. Tego nie widzieliście. Jak znacie tą grę, to mogę z wami nagrać odcinek. Serio. A to jest moja ulubiona mapka. Ale fajna ta muzyka. Taka buja, buja, nie? A jak nie będzie za bardzo słychać tych muzyczek, no to dodam muzykę normalnie w programie takim.
Kill them!
Takim, co znacie, bo nagrywałem.
Enemy spotted.
Jak ja nagrywam te filmy. Jeszcze chciałem zrobić poradnik, ale chyba go nie będzie.
Enemy down.
Ile krwi, dobra, to będę musiał zamazać. Sorry, że gadam ciągle o krwi, ale... O Boże, nie. Ale to widzowie spokojnie, zamarzę to. Każdą krew zamarzę mocno.
Enemy spotted.
Bum.
Reloading.
I tutaj wszędzie jest krew, nie?
I need backup.
Jaka bitka! No nie! Dobra. Tutaj każdemu noga krwawi się. O nie. Nie, nie. A ja wszędzie będę musiał zablurować chyba, nie?
Let's go.
Nie nagram chyba kolejnego odcinka z tego, no sorry, no.
Enemy spotted.
Z World War'a mogę nagrać już. O kurde. O kurde. No czemu oni tu... O kurde.
Enemy down.
Jaka krew, jaka krew tam była. Dobra, nie gadajmy o krwi. Bo mnie wkurzają takie tematy. Dobra, musimy kogoś zastrzelić, widzowie. Ja i tak to wygrywamy. Boom.
I need.
Co? Kurde. Kurde.
Moving in the position.
Kurde.
Make it quick.
On jest fajny. Ten Guerilla jest fajny, bo on ma dużo życia.
Enemy spotted.
Kurde. Dobra.
Wygrywamy to, widzowie. Wygrywamy! O, zginął. No dobra, my to wygrywamy, nie? Czemu ten gość się Rip nazywa? Ja planuję zrobić taki długi odcinek w miarę.
Enemy down.
No bo to takie, no na odcinki same.
I'm reloading! I need backup.
Naprawdę, widzowie, myślałem, że będzie trudniej wygrać, a jakoś się łatwo wygrywa tą grę. Dlatego po prostu klikniemy kolejną gierkę. Może Control Point, może Defuse. Albo to, albo to, bo dzisiaj moim zdaniem jest zagrać sobie wszystkie te mapki. Dobra, Control Point. Będzie... Jak słyszycie muzyczkę podwójnie, no to sorry, ale mam słuchawki trochę ściągnięte. <coughs> Niech będzie po kolei, nie? Czyli zielonego nie będzie, no bo nie wiem, nie mogę. Za 2 dni dopiero. Za 2 dni może nagram kolejny odcinek, nie wiem, zobaczymy, widzowie. A tutaj Italii Control Point. Ja to spróbuję wygrać. Musimy to wygrać, widzowie. Jak chcecie zagrać ze mną, no to napiszcie w komentarzu, no bo ja mogę wszystko, widzowie. <laughs> Gdzie jeszcze zobaczymy. Dobra, musimy... Dobra. Jest A. Teraz idziemy na B, bo B musi być zrobione. Dla mnie. W tym trybie, nie? Bo ogólnie moja najlepsza cyfra to jest R, ale nie wiem czemu. Po prostu lubię ry. <coughs> Sorry za lekki kaszel, ale jestem chory, widzowie, troszkę. Ale już wracam do zdrowia. Jedna łapka to... Widzowie, wasze łapki mnie uzdrawiają i suby. Zostawiajcie jak najwięcej subów i łapek, bo to mnie uzdrawia. No, a chyba wiecie, chyba chcecie, żebym wam nagrywał odcinki, bo jak będę chory, to nie będę, widzowie, wam odcinków nagrywał, no, a ja sam chcę nagrywać dla was odcinki.
Enemy down.
Dlatego klikajcie bardzo dużo łapek albo subów. Znaczy, suby są lepsze, ale łapki w sumie, no też możecie klikać.
Let's go.
Nie musicie tak dużo subów.
Enemy spotted.
Ale ja tylko chcę powiedzieć, że jak wy klikniecie suba, to mi pomaga w rozwoju, a was to nic nie kosztuje.
I need backup.
I też mi pomaga w graniu, no bo jestem noobem giga.
Moving in the position.
<gasps> Jestem giga caty noob.
Make it quick.
<laughs> Widzowie, ja idę na B. Ja idę na B. O nie. Chłop. Dwa chłopy na B. Trzy chłopy! Trzy chłopy na B nawet! Nawet trzy, widzowie, nawet trzy. Ej, dobra, nie, widzowie. My się widzimy zaraz, bo po tej rundzie my się widzimy. Ja wam powiem, czy przegrałem, czy wygrałem. Bo to jest 10 minut trwa. Znaczy, bez cięć, no bo będzie dużo cięć w tym odcinku, a ja prawie żadnego cięcia nie zrobiłem. Dobra, zmieniam to. No i widzowie, robię cięcia. No i nie chcę tego mówić, no ale niestety przegrałem i nienawidzę tego trybu od dzisiaj. Więc zagramy sobie w bomb... Co to było? Zagramy sobie w bomby, widzowie. Minus 4 pucharki, nie! O kurde, telefon mi spadł aż. No to widzowie, zagramy w bomby, bo mnie nawet tutaj nie ma, no bo ja nienawidzę oczywiście tej mapki Control Point. Więc ostatnia to Defuse. Ja bym nawet zagrał w tą zieloną, ale coś tutaj mnie zablokowali. No dlatego nie zagramy sobie w zieloną mapkę, tylko zagramy sobie w żółtą ostatnią. Ostatnio to jest zielona, ale już wam mówię, dlaczego nie zagramy sobie w nią. Dlatego tu się załaduje i ja robię cięcie, aż się załaduje właśnie to. Jaką by tutaj broń wziąć? Muszę to kupić sobie na pewno. Dobra, widzowie, gramy. No i dlaczego sobie to kupiłem? Kupiłem sobie to dlatego, bo właśnie tym się ulecza. Tym się ulecza osoby, widzowie. Tym się ulecza osoby. Dlatego to wziąłem. Ja mi się dziwnie gra. O! Ja mam bombę, widzowie. Widzicie? Ja mam teraz bombę i teraz muszę tą bombę położyć i jak wybuchnie, to chyba wygrywam. Chyba. Dlatego ja idę za kimś.
Enemy spotted.
Dobra. Widzowie, moi ogarniają chyba. O kurde. Dobra. Widzowie, o kurde, nie może tu być żadnego gostka. Dobra. Mam nadzieję, że tu nikogo... O nie, nie ma. Nie, widzowie! Nie! Jaka muza, widzowie. Uc, uc, ucy. <coughs> No proszę, zabijcie ich wszystkich. Ja tutaj wszystko zabluruję sobie teraz, nie? Okej. Okej.
No i przegraliśmy, nie? Jak tą gierkę przegramy, no to to jest koniec odcinka. Widzowie, sorry za taki krótki odcinek. Ej, szybko to nawet zeszło, nie? Szybko.
Counter-terrorist wins.
Wygrali. <laughs> Dobra, to jest ostatnia runda i kończymy odcinek. Ja sobie wybiorę. A może nie. Dobra. <laughs> To miała być ostatnia rundka, dlatego, widzowie, się żegnamy, papa.